Cześć, siemanko, witajcie, z tej strony Ollikowski, a to kolejny odcinek z Farminga dziewiętnaście na moim kanale. W dzisiejszym odcinku typowa polska wieś. Na wstępie zachęcam do zasubskrybowania mojego kanału oraz zostawienia lajka pod tym filmem. A więc co w dzisiejszym odcinku będziemy robić? A otóż będziemy sobie zgrabiać nasze siano, które... Trawę, oczywiście w sumie już siano. Trawę kosiliśmy w poprzednim odcinku oraz ją przetrząsaliśmy. Oraz myślę, że sprasujemy sobie oto tym nowym nabytkiem, za który będzie robił kostki. Więc możemy się powoli zabierać do roboty. Więc zobaczymy, jak to ogólnie będzie wszystko szło, ponieważ to są wszystko jakby nie nowe nabytki i tak dalej, tylko że nowe, ale używane, nie? Więc traktujmy to jako stare, nowe nabytki. Włączmy sobie naszą zgrabiarkę. Opuśćmy sobie. No i sobie lecimy powoli. dwanaście na godzinę zgrabiamy. Zobaczymy, jak to będzie wszystko szło. Jak na razie idzie, no bardzo spoko. I ogólnie to chyba raczej będzie inaczej porozmieszczone trochę maszyny, ponieważ nie zapisał mi się save sprzed dwóch odcinków. Nie wiem, jakim cudem to jest możliwe, że po prostu farming mi cofnął save'a sprzed dwóch odcinków po prostu, gdy sialiśmy rzodkiew oleistą. Więc yy, no nie fajnie. Objedziemy sobie dookoła i musiałem poza odcinkiem no ogarniać dosyć, dosyć sporo tego nie było. Dokończyłem to pole i skosiłem trawę. Yy, skosiłem trawę, przetrząsnąłem, ogarnąłem nabytek z prasą oraz no troszkę ogarnąłem tak tych rzeczy, co nie? A szkoda, że nie wiem, co się tak stanęło, że akurat musiało, wiecie o co chodzi, no save'a cofnąć. Ale mam nadzieję, że już tak nie będzie takiego czegoś, że mnie po prostu save'a sprzed dwóch odcinków cofnie. Jeszcze czegoś takiego nie było. Bynajmniej ja nie miałem nic takiego. Powoli sobie skręcamy, ale no ciężko się skręca z tą zgrabiarką gwiazdową. Dobra, a może jeszcze raz dookoła sobie objedziemy i powinno być git już powoli. No to lecimy dookoła jeszcze raz. I z powrotem już akurat zrobimy wałek. Zobaczymy, jak to będzie. No jak na razie jest ok. Pojedziemy sobie troszkę ze środka.
Idzie spokojnie, mam nadzieję, że sześćdziesiątka da radę sobie z tą prasą, co kupiłem. Kupiłem ją za dwa tysiące siedemset złotych, ponieważ była niesprawna. A poza odcinkiem ją naprawiłem na szybko i tak dalej, ogarnąłem, wiecie jak to jest, szybko, rachu ciachu i po strachu. No troszkę kosztowna wyszła, pięćdziesiąt euro na części poszło. Za siedemset pięćdziesiąt ją kupiłem, za sie-, i pięćdziesiąt euro było na część, po prostu łożysko od wału ugniatającego, chyba tak to się nazywa, po prostu poszło i musiałem wymieniać i dlatego prasa była niesprawna, właściciel nie wiedział, co jej jest i dlatego sprzedał po takiej niskiej cenie, więc jak najbardziej jestem zadowolony z tego. Będzie na, myślę, na później ta prasa do słomy albo do czegoś. Mam nadzieję, że nic się nie stanie yy, przez to. Yy, prasa nie była dosyć mocno używana w starym gospodarstwie. Yy, pan mówi, że około dwustu kostek rocznie, to jest moim zdaniem mało. Zobaczymy, jak to pójdzie wszystko. Pojedźmy sobie na koniec tam. Zobaczymy, jak to pójdzie. Idziemy sobie na koniec i cofniemy się tym wałkiem jednym. Jeden wałek, trzy wałki może zrobimy. Będzie kozak. Zaczniemy to sobie. Oj, zaczniemy sobie to yy, inaczej trochę. W drugą stronę idziemy teraz, żeby to się na jeden wałek wszystko zrabiało. Myślę, że zmieścimy się. Jestem również cieka-, ciekaw po prostu, ile będzie tych wszystkich kostek, co nie? Bo jednak trochę mała ta łąka, ale kostka ma dwieście litrów pojemności chyba, więc no zawsze coś, co nie? Jakby nie lepiej to niż nic, nie? Ale też powoli samemu sobie zrobimy to wszystko. I myślę, że sprasujemy to też powoli. Yy, dobra. Musimy tak zrobić. I dobra, bo jeszcze chciałbym trochę yy, na pewno poprasować w dzisiejszym odcineczku. Zobaczę, jak to ogólnie pójdzie. W następnym raczej nagram coś ze zbierania. Zobaczymy. I może trochę pokarmimy yy, krowy. Zobaczymy. Muszę ogarnąć jakiś fajny paszowóz, żeby było coś fajnego, a nie coś takiego, wiecie. Ma być... Ajajaj. Cofniemy się, żeby to było ładnie. Musi być po prostu duży. Znaczy duży to nie, ale ładny. Schlujny taki, wiecie, o co chodzi. Tutaj trochę trawy mi złapał, bo nie chciała przetrząsać przetrząsarka nasza. No i nie podeschło to dobrze, ale to nic.
Yy, zrobimy sobie tak. I teraz cofniemy sobie. I lecimy w drugą stronę. I opuszczamy cyk. I lecimy w drugą stronę. Pole jakaś łąka jakoś strasznie duża nie jest, więc na spokojnie powinniśmy sobie dać radę z nią. Zobaczymy, jak to pójdzie, ile będzie wałków, ile będzie snopków. W następnym odcinku sobie to pozbieramy i rozładujemy. Będziemy zbierać ręcznie. Co prawda nie widłami, bo nie mam takiego fajnego modu, ale może kiedyś wyjdzie. To wtedy sobie pozbieram. I lecimy w drugą stronę. Dookoła sobie oblecimy też ze dwa razy, albo zgrabimy to wszystko na jeden wałek. Myślę, że zmieści się na jeden wałek. Zobaczymy. No też już siedem minut odcinka, już zgrabiamy tyle, więc no dosyć, dosyć. A myślę, że tego siana będzie sporo więcej niż oczekuję. Tak mi się coś wydaje. Dobra, i musimy jeszcze tutaj mocniej. Cofniemy sobie. W miarę szybko bym chciał to ogarnąć. Zgrabić, żeby jeszcze sprasować to, bo zapowiadają deszcze w nocy. Zobaczymy, czy się pogoda sprawdzi, czy nie. A zbierzemy to, myślę, że wieczorkiem. Akurat. Jeszcze niech podesnie w tych kostkach. Yy, zrobimy jeszcze jeden wałek. Znaczy jeden. No ten teren. Te, nie teren, tylko ten wałek po prostu. Yy, dlaczego tak kliknąłem V? No nieważne. Lecimy sobie, zobaczymy, ile wyjdzie. Za chwilę sprasujemy to. Jakąś miniaturkę może zrobimy. Yy, cyk. Co prawda wolniej ta, mniej trochę zgrabiałem teraz, ale zrobiłem jakieś screenshotciki na miniaturkę. Może coś wyjdzie yy, dobrego. Wyłączmy sobie prasę. Yy, I zróbmy tak, że yy, robimy wałek jeden tutaj. I to zmieścimy resztę na drugi wałek. Tutaj przy końcu. No czego to tak zgrabia, to ja nie wiem. Przejść normalnie jest dobrze. Odpuszczamy i lecimy to na jeden wałek wszystko. I cofniemy się tam i zrobimy to na drugi wałek obok. Żeby to nie jeździ wszystko tak. No sześćdziesiątka sobie na spokojnie daje radę z tą zgrabiareczką jedną. Jakby była dwugwiazdowa, też może by sobie dała radę. Taka jakaś mniejsza. Podniosłem to przecież, halo. No nic, pojedziemy sobie po prasę teraz. Jak to dokończymy. No w sumie już skończyliśmy, można powiedzieć.
Podnosimy to przez, przez kłodę przejechaliśmy, mamy cztery wałki, a jeszcze tam mamy. No to tam to już sobie poza odcinkiem zgrabię. Ogarnę, jak na razie tutaj sobie ten kawałeczek sobie sprasujemy. Tutaj nie ma dużo nawet na snopkę jakąś, jakby coś to można zrobić widłami, na szybko to wszystko pójdzie. Bierzemy sobie naszą prasę, cofniemy sobie tam ze zgrabiarką do przetrząsarki. Zobaczymy, czy się zmieści. No dobra, może być, odstawmy sobie ją. Zobaczymy, czy z prasą sobie sześćdziesiąt da radę. Oby dała radę. Zobaczymy. Praska niby wymaga dwadzieścia koni mechanicznych, ale to wiadomo, jak to jest, więcej na pewno wymaga. O, przejechaliśmy, dobra. Praska jest troszkę niedopracowana, ponieważ jak się ją rozkłada, no to widzicie jak jest. No niestety taka prasa. Nic nie da rady z nią zrobić. O, i teraz się nagle naprawiła, więc lecimy. A zgrabia to, a zapomniałem podajnika opuścić. dwieście I Q gracz. Będzie, będzie sporo kostek. Już czuję. Chyba. To mi się tak wydaje. Jaką, no dosyć, dosyć taką prędkością jeździmy sobie z tą prasą. Czy będzie to poprawiać widłami jeszcze, których nie posiadam w tej grze, ponieważ nie ma takiego modu, ale to nic. Lecimy sobie, prasujemy to na szybko. No na szybko to może nie, ale żeby dobrze nie, ten, dobrze zwijało, żeby nie, żeby się te snopki nie rozpruwały podczas będzie załadunku. Cofniemy sobie tutaj na drodze na szybko. Zetka jak najbardziej się nadaje do roboty do sześćdziesiątki, ale wiecie o co? Aha, serio tak zapomniałem z podajnika opuścić. Yy, no nic. Jak widzicie, te kostki trochę w dosyć dużym odstępie, wiadomo, ta prasa nie jest dopracowana. A szkoda mogłaby być. O Jezu, ile kostek. No nic. Sprasujemy sobie to na spokojnie. To co z, zgrabiliśmy. Teraz cofniemy sobie na to. Dlaczego mi tak skręca dziwnie? Co najlepsze w tej klawiaturze jest po prostu tak delikatne skręcanie, że nawet nie, nie wiesz, że przycisnąłeś guzik.
I, a to ci będzie skręcało. Ile tych kostek, o matko. Jedną obok drugiej. No troszkę będzie. No myślę, że ze cztery okrągłe by były. Na spokojnie. No ja no, to produkcja tych kostek to może sprzedamy trochę sąsiadowi. A sąsiad nie chciał pożyczyć prasy, ponieważ no prasuje sobie teraz. Bardzo dużo ma do sprasowania. No tak samo dzisiaj prasuje, bo mówi, że deszcze będą. Kosił dzień później, wczoraj kosił, a my kosiliśmy przedwczoraj. To jeszcze przeschnęło sobie. Więc no spokojnie. Fajnie kostki se lewitują. Zapomniałem opuścić. No i dobra. Lecimy sobie. Jak tu ogólnie nagrałam, jest sto czterdzieści cztery suby. No dosyć okej, powoli leci sobie. Wiadomo, na początku zawsze jest wolno, a potem może się rozkręci. Zobaczymy. Jeżeli ktoś chce wesprzeć kanał, to po prostu macie link w opisie do donate'ów. Jeżeli ktoś wyśle donate'a poza odcinkiem, to po prostu będzie na najbliższym odcinku. Nie mówię, że kolejnym, tylko na najbliższym, ponieważ czasem nagrywam odcinki jeden po drugim albo na zapas i ktoś wyśle donate'a, wiecie jak to jest. I potem może mieć pretensje, że nie był na najbliższym odcinku. Mówię, że w kolejnym, tylko na najbliższym odcinku myślę, że sobie po prostu ktoś będzie. A więc mam nadzieję, że odcineczek wam się podobał. Widzimy się w kolejnych odcineczkach na moim kanale. Kolejny odcineczek najprawdopodobniej w sobotę. I kolejny na następny. Zapraszam oczywiście na poprzednie odcineczki, czyli z Sandomierskiego Rolnika, więc co, widzimy się w kolejnych odcinkach na moim kanale. Do następnych odcinków. Trzymajcie się, cześć.